Dziś przychodzę do Was z moimi kolejnymi pracami i może dzisiaj zaczniemy od tej karteczki. To jest też, jak widzicie, tutaj karteczka jest z okazji urodzin. Natomiast jest wykonana na fioletowej bazie. Ona jest z tej oto kolekcji. Od środka prezentuje się ona następująco. Tu na bokach widzicie już przyklejone są takie większe półperełki. Brzegi ozdobione są taką wytłoczoną koroneczką na białym papierze. Natomiast jeśli chodzi o ten fioletowy tutaj papier, on jest z kolekcji Magiczna Kartka. To jest ta kolekcja. I jest tutaj ozdobiony na brzegach dziurkaczami właśnie brzegowymi. Jeśli chodzi o napis e, najserdeczniejsze życzenia, e, on pochodzi z wycinanki. Rameczka jest ze skrapieńca. I jak widzicie tutaj obydwa te elementy, one się tak błyszczą. Dodałam właśnie do tego, aby się tak błyszczały, znowu Perfect Pearls. Taki fajny proszek, który nadaje właśnie tego błyszczącego efektu. Do tej karteczki dodałam, jak widzicie, kompozycję kwiatową. Tutaj są jeszcze pręciki. One są zakupione w Rapakiwi oraz takie metalowe, metalowe listeczki. To u mnie akurat były kupywane w Pasmanterii. Znalazłam takie fajne listeczki. I jeszcze jeden elemencik, takie srebrne jabłuszko. Tak właśnie prezentuje się ta pierwsza praca. Kolejna praca prezentuje się tak. Jest to znowu kartka sztalugowa. Ona jest wykonana na białej bazie. Papiery, ten ciemny tutaj brąz, który widzicie i tutaj jest też przyklejony. On jest z U H K Gallery. Kartka nad nią. Tutaj pochodzi też z kolekcji Magiczna Kartka. Natomiast te wycięte elementy tworzące jedną całość, te takie kwadraciki, one pochodzą z kolekcji Magiczna Kartka. I ten elemencik też został właśnie z tej kolekcji wycięty. Tutaj nałożyłam Stempel, który jest z Agaterii. Tu na górze widzicie taką fajną rameczkę. Ona jest wyembosowana właśnie na złoto i również te gałązki też są wyembosowane na złoto, żeby tak ładnie świeciły przy użyciu tego pudru do embossingu. Ja go kupowałam akurat w Empiku. To jest ten puder. Natomiast właśnie ta tutaj rameczka, ona pochodzi ze Skrapińca i tak samo te gałązeczki też pochodzą ze Skrapińca. Tu dodałam też, jak przy każdej praktycznie, kompozycję kwiatową. Te ładne właśnie kwiatuszki, takie różyczki jeszcze nieotworzone. Pamiętam, że kupowałam je na pewno w sklepiku na strychu. Te pręciki pochodzą z sklepu Rapakiwi. Natomiast od środka ona prezentuje się w taki sposób. Napis wszystkiego najlepszego również jest ze Skrapińca. Ona wygląda tak, ta karteczka. W taki sposób się prezentuje. Tak właśnie prezentują się moje dwie nowe prace. Jeśli chcecie być zawsze na bieżąco, pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.